Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. Z nami pan Sławomir Bors, moje uszanowanie.
Witam Państwa, witam Pana.
Kilka zdań na temat tego konfliktu polsko-rosyjskiego, wojny polsko-rosyjskiej, którą obecnie bohatersko w mediach głównego nurtu wytwarzają, podtrzymują dziennikarze, autorytety, tam od Balcerowicza po Kaczyńskiego, te środowiska od Balcerowicza po Kaczyńskiego jednym głosem nadają, abyśmy jak najbardziej skłócili się z ponoć mocarstwem nuklearnym, z największym agresorem na świecie. <laughs> Ja nie wiem, czy ci ludzie w życiu takim normalnym, przecież mają różnych sąsiadów wokół siebie.
Tak. Mhm.
Na pewno co któryś jest kopnięty, co któryś jest awanturnikiem, alkoholikiem, roszczeniowcem, rzuca się tam po okolicy, czy oni tak otwarcie idą do takiego, co tam z siekierą po wsi lata i mówią: panie, my tu pana tutaj pozamiatamy. Czy siedzą cicho w domu, nic, żeby nic nie...
Tak. My załatwimy, my zrobimy, my zorganizujemy akcję, tak, że to w tej chwili cały świat to potępia.
A tu proszę bardzo, gdy nas reprezentują, w ogóle instynkt samozachowawczy jakoś nie działa, nie widzą problemu, nie widzą, że w końcu ktoś się może wkurzyć i to my, Polacy, będziemy stawać na pierwszą linię, a ci, którzy tak bohatersko nas tutaj reprezentują, odrzutowcami gdzieś tam na Florydę zostaną wywiezieni. Mam nadzieję, że nie zdążą. To jest jedyne, co mnie pociesza przy ewentualnym konflikcie.
Tak, tylko że też wszystkie te media i wszystkie te osoby nie sięgają do źródła, a źródłem była rezolucja uchwalona przez 18 europosłów PiSu i 4 dołączyło się z PL.
Zgłoszona, zgłoszona, zgłoszona.
Zgłoszona i przyjęta.
Dobrze, ale nie dokończyłem, że od mediów głównego nurtu po antysystemowe. Wszyscy ta sama narracja. Jakby się umówili, jakby nagle agentura na sygnał zaczęła jednym głosem mówić według instrukcji.
Mhm. Zadziałała.
Instrukcji ewidentnie ze Stanów Zjednoczonych, bo w Stanach Zjednoczonych takie instrukcje wymyślano dla Ukraińców. Dokładnie takie same instrukcje wymyślano, z tym, że lud ukraiński jest troszkę mniej obyty w tych gierkach krajów demokratycznych, kapitalistycznych i tam ludowi ukraińskiemu trzeba było mówić bardziej otwartym tekstem. Musicie zabijać więcej Rosjan. Tak tłumaczyli politycy amerykańscy w mediach Ukraińcom, jak mają postępować. No to polecieli na wschód Ukrainy, zapisali się do ochotniczych batalionów i ostrzeliwali osiedla cywilne.
Tak.
No tak mniej więcej to wyglądało. Oczywiście, że były inne wątki jeszcze, ale ten był najważniejszy, bo ten zadrażniał. I co jest z Ukrainą? Podzielona, Zrujnowana, z rosnącymi wielkimi majątkami obcych firm na ich terenie.
No i nie tylko oligarchów miejscowych.
Taki tego skutek. Nie no, bo musi być jakiś miejscowy, któremu, wie pan, da pan zarobić, żeby te pana interesy jako wielkiego światowego kapitalisty doglądał, tak?
Mhm.
Musi pan dać im zarobić. W wersji ukraińskiej wspiera się to takimi bandami. No nie, no to są agencje ochroniarskie i tak dalej, ochotnicze bataliony, a to są zwykli bandyci, którzy w razie gdyby porządnie Ukraińcy protestowali i mówili: zaraz, my tu nie chcemy mieć rozwałki w naszym kraju, to żeby tam, wiecie, co się z nimi stało.
Tak.
I tak się działo, i tak się działo. Tam nawet parlamentarzystów zabijali. No i teraz chciałbym, żebyście Państwo przysłuchali się, jak broni nas Georgetta Mosbacher, ambasador USA w Polsce. Ta obciachowa ambasadorka, <laughs> co lustra w domu nie ma, albo ma zespół ekspertów, a w skład tego zespołu ekspertów wchodzą właściciele firm poprawiających urodę.
No na pewno tak. I to widać, tylko wystarczy spojrzeć na zdjęcie.
Są ludzie bardzo bogaci, nie mają gustu, trudno im odmówić, bo jak się im odmówi, da się nie tą radę, co trzeba, to już nas nie lubią i wystarczy tylko przytakiwać.
Mhm.
Ja myślę, że te wszystkie operacje plastyczne pani Georgety Mosbacher, ten makijaż, te ciuchy, to są wynikiem tego, że ci naprawdę pewnie opłacani, chociaż może im tam za obietnicę ich poprosiła o usługę.
I jeszcze rzucające się w oczy podkreślenie tej barwy ust.
Tak, no, kino lat 20., nieme kino lat 20. wymagało takiego makijażu, takiego ochędustwa, takich fryzur i takich facjat, żebyśmy jako widzowie wtedy tego kina zrozumieli bez słów, o co kaman, tak?
Tak, oczywiście o co chodzi.
No dobrze, więc ta obrończyni polskości nagle, jak się okazuje, chwali i gani Rosję. Co prawda ambasador Stanów Zjednoczonych w Moskwie tego nie zrobił, tylko ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce to zrobił.
Mhm.
To bardzo ciekawe, że ambasador Stanów Zjednoczonych w Moskwie, podejrzewam, że ma dobre zdanie o Putinie i w ogóle i tam nie ma problemów.
Tak.
To jest nie dowód na to, że tam Stany nie lubią, czy Rosja nie lubi, czy coś takiego, tylko że tak się rozgrywa politykę na świecie. Jednemu mówi się jedno, a drugiemu mówi się drugie.
No, oczywiście.
Tak zrobił Donald Trump, że miał 30 parę różnego rodzaju przekazów, często kłócących się ze sobą, sprzecznych, ale one były przekazywane do odpowiednich grup, więc jedna grupa myślała, że Trump lubi czerwone pomidory, a druga grupa była przekonana, że Trump tych pomidorów nie lubi.
Taki jest standard. Mhm.
To akurat wpisywało się w ich ideologię i w ten sposób zaskarbiał sympatię.
Tak, i to
Tak się rozgrywa politykę. My powinniśmy się z tego śmiać, my powinniśmy do tego podchodzić na luzie i nie krytykować ani Putina, ani Unii Europejskiej, że uchwaliła rezolucję, która była przyczyną ataku Putina.
rusofobiczną trzeba dodać.
No, nie tylko rusofobiczną, ale zaraz do tego dojdę. Momencik. No więc, jak ambasador Stanów Zjednoczonych na Twitterze napisała, że tam z Polską się solidaryzuje, to odpisała jej ambasadorka Rosji w Polsce.
Mhm.
Droga ambasador, czy naprawdę pani się wydaje, że pani wie więcej o historii niż o dyplomacji?
Strzał w dziesiątkę.
To był taki cios w botoks na twarzy pani Mosbacher, że w tym momencie zasugerowała, że nawet na dyplomacji się nie zna, prawda? No bo na terenie państwa strategicznego, tak?
Mhm. Oczywiście.
Wypowiada jątrzące, jątrzące teksty. No więc ambasador Mosbacher tam się jakoś tam odcięła. W każdym razie już się ambasadorzy Stanów Zjednoczonych z Rosją kłócą na terenie Polski. Mówi nam to coś? Mówi nam to coś? Może tak będzie wyglądała przyszła wojna, że jacyś niezadowoleni z rządów Putina będą walczyć na terenie Polski w celu, by ich wybito, plus ci frajerzy, co to myślą, że przez wstąpienie do armii dostaną obywatelstwo amerykańskie i ogólnie nie lubią systemu, nie lubią Stanów Zjednoczonych, wcieleni, wciśnięci w mundury i buty amerykańskie na terenie Polski będą się właśnie dożynać.
Mhm.
I w ten sposób, tak jak wojna pakistańsko-indyjska, tam właśnie się tak dyscyplinuje społeczeństwo.
Nie tylko. Irańsko-iracka też tak wyglądała.
Też tak niezadowolonych z rządów wysyłali na pierwszą linię?
Tak. Tak, jednych, drugich na siebie napuścili. Saddam się zobowiązał, jak go Amerykanie obsadzali, że ruszy na Iran, ruszył. No i to
No dobrze, ale prosty przykład.
wzajemnie się wyżynali.
Jak ktoś się sprzeciwiał Hitlerowi, czy tam jakiemuś jego pachołkowi, no to co?
Mhm.
Karą co było? Front Wschodni.
Tylko.
No front wschodni, tak?
Mhm.
No właśnie. I w ten sposób te wielkie potęgi się oczyszczą z wichrzycieli, ze zbędnego jakby takiego elementu. Ja przepraszam za taką mowę, ale to oni to wymyślili.
A my tutaj będziemy mieli jak w Doniecku.
Tak, no cały ten balast będzie ładował się na Polskę. Polska niestety, ale szykowana jest na ten poligon.
Ogólnie nie mam dobrego zdania o Unii Europejskiej, która to Unia Europejska dyskryminuje polskie firmy, wjeżdża na nasz teren, robi to w sposób, no nie ma na to dowodów jakby, ale gdybym chciał być złośliwy, to bym powiedział, że z dziwnym przyzwoleniem polskich decydentów, polskich władz, przez cały szereg rządów, tak?
Tak.
Czyli w normalnych afrykańskich krajach za łapówki się takie wpływy uzyskuje na ich rynkach. No, w Polsce oczywiście nie, oczywiście polskie władze są krystaliczne. No i ta Unia Europejska nagle wykazuje się w tym całym szalonym konflikcie jakimś zdrowym rozsądkiem, bo pani Ursula von der Leyen, kiedyś przez nas krytykowana, Urszula od kłamania, tak? Stwierdziła, że nie będzie, bo jest jakimś szefową komisji, tak? Unii Europejskiej, stwierdziła, że nie będziemy komentować ani mieszać się w tę awanturę, która została wywołana. To też jest hipokryzja, bo uchwalili rezolucję i teraz my się nie mieszamy, tak?
No,
Jak posłowie PiSu. Cicho siedzą ci, tych 18 posłów, ten Jaki, ta Zalewska, kto tam jeszcze był?
ale Waszczykowski przecież był, Fotyga, tak, Legutko,
Tak. Wyczytajmy ich.
Czarnecki, to oczywiście Rzońca, Zalewska, Syriusz Wolski, tak, Beata Kempa oczywiście, tak, Brudziński, Beata Szydło, Beata Mazurek, no, Patryk Jaki przecież.
Brylujący w mediach zięć Hermaszewskiego, generała. No, poprzedni rząd dostał posady w Unii Europejskiej. Krytykowali Unię i polecieli do Unii. Jak to przypomina pięknie AWS, który nas rujnował, prawda?
Mhm.
Pół wierzchu tego AWS-u schronienie w Unii nagle mają. Jak to pięknie przypomina ten schemat, który tak w Polsce ciągle się powtarza, a my nic, a my nic.
Tak, no. Tak, my przeciwko Unii, co to Unia, tam na tym nie potrzeba na Polsce, ale jak na kasę to skok i tam znaleźli ciepłą przystań.
Ale pani Ursula von der Leyen bardzo fajny argument powiedział, bardzo racjonalny, sensowny. Bruksela nie chce drażnić Rosji. Tak powiedział tutaj temu dziennikarzowi anonimowy, jeden z ważnych dyplomatów unijnych. To jest fajny wytrych, że to anonimowy jakiś tam powiedział. No, a może nikt nie powiedział. No i ponoć powiedział jeszcze, mamy kwestię Ukrainy, Syrii, teraz Libii, czyli zbyt wiele napiętych spraw z Rosją, by w tym momencie polemizować jeszcze o historii. No, nabieram szacunku do struktur unijnych.
Coś, słuchajcie, a co by Unii szkodziło? A dobra, zły Putin, tak? Tam mrugnął sobie oczami, przecież kupują od niego ropę i gaz, bo jest tańsza niż ta od pośredników amerykańskich. Co by im szkodziło? Ale jak oni już w ten sposób argumentują,
Ale to tańsza, no to co to jest? O 30-40% tylko tańsza, no.
no wie pan, <laughs> ja wiem, że pan szydzi, ale te 30-40% to oznacza w produkcie finalnym, tak, który się produkuje za pomocą energii, większą konkurencyjność na rynkach światowych, tak?
Mhm.
Nasz produkt wygrywa wtedy, bo mamy go taniej, nasz kupią, a nie obcy.
No,
To właśnie o to chodzi, o te drobne 30%. A u nas od nowego roku energia drożeje i jeszcze zdrożeje. No i teraz na jakby sam koniec podsumowania tej komedii rosyjsko-polsko-europejsko już jakiejś. Dodam, że to jest jeszcze komedia żydowska. O ile już jakby ci, którzy wymyślili tę całą hecę, siedzący w ciszy europosłowie z Polski, cały czas się nie wychylają, ani Platforma ich nie wyciąga, nie pokazuje palcem, prawda? Cisza. W przekazie antysystemowym cisza o rezolucji, którą wymyślili posłowie PiS. Cisza, cisza. Mamy się, my Polacy, żreć z Rosjanami. My Polacy, a nie władze polskie.
tak.
To nie wytrzymały środowiska żydowskie w Rosji i wyszły z cienia.
Aha.
Ten ich rabin rosyjski, Aleksandr Mojsiejewicz Broda, stwierdził, że w imieniu społeczności żydowskiej Rosji możemy wyrazić głęboką wdzięczność za tak emocjonalną i sprawiedliwą reakcję na publikację nowych faktów dotyczących poparcia Polski dla polityki Niemiec w latach 30. i 40. Słowa, którymi nasz prezydent zwrócił się do dyplomatów, są bardzo dokładne, powiedział rabin Boroda.
Tak jest.
No, a może to jest przyczyna tego wszystkiego? Co powiedział rabin językiem gestów? Idź tą drogą, idź tą drogą, popieramy cię, tak?
Tak.
Idź tą drogą.
Mhm.
Jestem ciekaw, czy polscy, może polscy to tak mniej, bo to tam zrobią wszystko, ale ci amerykańscy, czy też polskim politykom mówili idźcie tą drogą, idźcie tą drogą.
Co się im każe.
I przy klepaniu tej rezolucji, która no, stawia Putina w bardzo kłopotliwej sytuacji. Bo on świeci oczami przed społeczeństwem rosyjskim, które jest zakochane w ofiarach po II wojnie światowej.
Tak, no.
Przepraszam za zakochane, no czczą ich pamięć, tak? Marsze śmierci.
Oczywiście
I nagle się okazuje, że oni są w Unii Europejskiej nazywani bandytami. I teraz co ma Putin zrobić, gdy społeczeństwo na tym kulcie tych ofiar z II wojny światowej jest wychowane? Co ma teraz Putin zrobić? No musi zareagować. Nie ma wyjścia. Jest postawiony pod murem.
Tak, obchody pokonania Niemiec są tam uroczystością nie tylko taką formalną, ale każdy <clears throat> mieszkaniec Rosji z tym się utożsamia.
Mało. W Izraelu już wielokrotnie publikowaliśmy te nagrania. Zwróćcie Państwo uwagę, Dzień Zwycięstwa w Izraelu. Wpiszcie sobie po angielsku, macie tłumacz Google'a, możecie to zrobić nie znając języka. Wpiszcie do YouTube Marsz Zwycięstwa w Izraelu, Dzień Zwycięstwa w Izraelu. Mnóstwo na ulicach izraelskich weteranów armii radzieckiej, ich dzieci, normalnie Żydzi w mundurach, tacy Żydzi, Żydzi, a nie tacy jak tutaj, tym, co się w Polsce wydaje, że są Żydami. Normalni śniadzi z tymi kędziorami. Oni jakoś tak się nie golą na łyso jak ci nasi, tu co się kamuflują w tych niezależnych jedynych. Chodzą po ulicy w oficjalnych mundurach armii izraelskiej i czczą ofiary, jak i upamiętniają koniec II wojny światowej w stylu radzieckim. I teraz Izrael jest państwem, gdzie połowa polskich władz tam na pewno już była. Ciągle jeżdżą, ciągle się konsultują, rady biorą. Morawiecki, który ma rodzinę w Izraelu, mówi, że z Izraela tu będzie ściągał jaskółki, know-how, firmy, otwiera na oścież wrota temu słabemu, ale jednak biznesowi izraelskiemu. Na Polskę wystarczy taki biznes, żeby tutaj nas podbić. Obywatelstwa daje Izraelczykom, tak jak pewnie chce premier Netanyahu. Oburza się i podpisuje się pod rezolucją swoich posłów, kolegów z PiSu, a jednocześnie nie widzi, że w Izraelu są te obchody. No, jakiś dom wariatów się tu zrobił. Więc przy tym już całym bajzlu, przy tym mętliku, no to chociaż my, obywatele, wykażmy się zdrowym rozsądkiem i plujmy na tę całą politykę historyczną, bo zwróćcie uwagę, że w Polsce ciągle historycy dochodzą do władzy.
Mieszungu.
Ciągle, czy na szczeblu gminnym. No, prezydent miasta jest historykiem, no jak jest miasto prowadzone, no to widzimy, no, fatalny, to jest dramat w ogóle.
Na szczeblu posła, na szczeblu ministra, na szczeblu prezydenta kraju. Ciągle historycy, ciągle historycy. Im jest...
Ale i ci historycy ciągle tworzą nową historię, proszę pana.
No tak, ona trochę tak meandruje, ta historia, zależy tam, któremu się uda uzyskać na skutek popisów wiedzy historycznej, uzyskać duże poparcie, no to my go potem wybieramy. Zero historyków u władzy, a poszli do diabła. I może będzie lepiej, i może będzie lepiej, i może skończymy z tą polityką historyczną, no bo, kochani, ekonomia w dzisiejszych czasach jest dość skomplikowaną materią, a historycy się na tym kompletnie nie znają.
To też dlatego ten temat jest ciągle podgrzewany w tej chwili. I żeby nie mówić o ekonomii na koniec roku, o podwyżkach właśnie tego, co pan wspomniał, gazu i innych, innych rzeczach, bo ten temat przykrywa wszystko.
No, zgadza się. A do tego jeszcze wie pan, co mnie teraz oburza? Że cwaniaczki z SLD, bo ja ciągle krytykuję PO i PiS, PiS bardziej, bo PiS rządzi. Nie będę tyle czasu poświęcał opozycji, bo nieraz ktoś tam napisze w komentarzu: o, szwindli Platformy to pan nie widzisz. To takie zatwardzialce pisowskie. Panie, a gdzieś pan był, jak my obalaliśmy Platformę, żeby PiS mógł dojść do władzy? Nie było takich kozaków. Nasze programy waliły w Platformę. Ale nie wiedziałem, że to będzie aż tak z PiS-em, jak przepowiadał Stonoga. No więc teraz cwaniaczki z SLD, wie pan, jak wyczuły, że jest ten jazgot antyrosyjski, to teraz niektórzy mówią, ale przecież Armia Radziecka nas wyzwoliła. To jest oczywiste, że nas wyzwalała, ale teraz zaczną zbijać na tym kapitał polityczny. Jest to też niebezpieczne, bo gdy dojdą do władzy, to co będą robili? Przytoczymy rządy Millera i jego kolegów, co nam odwalali?
No, to warto by było przytoczyć.
Zrywali kontrakty. Taka sama jazda antyrosyjska była.
Naprawdę warto by było przypomnieć, 200, musisz to wiedzieć, numer 201. Warto by było przypomnieć.
No to sobie państwo odnajdźcie.
Kiedy?
A w międzyczasie, ja nie wiem, jak to się stało, ale ZUS opublikował taki kalkulator, jak będą wyglądały emerytury do 2080 roku. Nie wiem
Czyli na długą perspektywę.
<laughs> dlaczego taka perspektywa. Mamy jakby od 2016 roku chyba nową prezes, panią Gertrudę Uścińską.
Nie wiem, chyba kobieta zostanie zwolniona, bo ten raport wypadł dziwnie. Poprzedni prezes ZUS-u to był Zbigniew Derdziuk. Pan Derdziuk był na stypendiach w USA. Bardzo ciekawa persona. Gdy skończył być prezesem ZUS-u w 2015 roku, został doradcą zarządu mBank.
Aha.
To tak jest właśnie z tymi politykami. Nasłużą obcemu kapitałowi. Emerytura w Kalifornii, emerytura w jakimś banku, emerytura w Unii Europejskiej. Pięknie, to naprawdę bulanda pełną gębą. Pani Gertruda chyba nie doczeka emerytury, tego raju za życia, bo z rozbrajającą szczerością opublikowała dane. W przyszłym roku emerytura ma być, średnia emerytura ma być 2457 zł. Słyszeliście Państwo, to już jest w ogóle komiczne, bo średnia emerytura 2,5 tysiąca złotych.
Mhm.
Ma ktoś taką?
Na pewno ktoś ma.
A pan jako... A nie, bo pan jeszcze pracuje, pan już wyrobił emeryturę i pan pracuje jak frajer.
Ja pracuję cały czas.
Jak frajer, bo pan już nie dostanie emerytury. No właśnie. No dobrze, to w dalszych latach i to jest mniej więcej 50%, te 2457 to jest 50% średniej płacy. Jak się średnią płacę w Polsce wylicza, to też w jednym z programów, musisz to wiedzieć, publikowaliśmy. Wybiera się 1000 firm w Polsce, pod warunkiem, że są firmy tam powyżej 10 osób.
Mhm.
Tam jest, takie są kryteria zrobione, że w zasadzie można z tych najbardziej bogatych firm wyciągnąć średnią i dlatego potem ona jest tam 4,5 tysiąca czy 5 tysięcy.
Tak. No tak, dyrektor banku tam 500 tysięcy miesięcznie, tak? I ktoś 1000 i średnia.
A zwykły Polak tak patrzy, mówi, średnia pensja w Polsce 5 tysięcy, ja mam 1600 zł, coś nie tak jest ze mną, nie?
Mhm.
Jestem nienormalny. Do tego, wie pan, jest tajemnica. Tajemnica w zakładzie, ile kto zarabia. Wszyscy cicho siedzą i taki gościu myśli, no muszę więcej pracować, muszę więcej pracować. Jest fajnie urządzone pod względem psychologicznym. Nie, nie, przepraszam. Teraz to jest 53,8% średniego wynagrodzenia, ale w roku 2025 I to jest właśnie ta rozbrajająca szczerość.
Tak.
Emerytura będzie już w wielkości 50% przeciętnego wynagrodzenia, czyli emeryci stracą, tak, zjeżdża w dół.
Mhm. Zjeżdża w dół.
No po prostu kiepskie rządy nie potrafią wygospodarować takiej ilości gotówki i nie da się, bo nadwyżki z Polski, coraz większe nadwyżki są wyciągane przez obcy kapitał.
Środki.
Ten, który dzięki reklamom ustanawia tę władzę, żeby tak to trwało, żeby tak to się działo. A zatwardzialcy PiSu, zresztą zatwardzialcy Konfederacji nie są lepsi. Tak samo, pluć im w oczy, wie pan, nie wystawić drużyny do Senatu, oni nie rozumieją w ogóle, co to za manewr był. Pluć im w oczy, a śmieją się z tamtych, że ci że wyborcy PiSu to...
No,
No.
a niech pan spróbuje wyszukać, ile jest transferowane rocznie z Polski.
No i to jest przyczyna wszelkiego zła.
Mhm.
Korporacje. Ostatnio coraz częściej w różnych mediach od początku programu, musisz to wiedzieć, mówimy, że korporacje, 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 gdzie byliście częstowani państwo polityką historyczną, LGBT, jakieś dziwne tam spory religijne, jakieś bzdury, zupełnie nieistotne rzeczy dla naszego życia. Tym nas częstowano przez ostatnie 30 lat. Pewni publicyści zrobili na tym fortuny, na opowiadaniu dyktoryjek, drukowaniu tego w książki, komuchy, solidaruchy, abewiaki. No, komedia, a korporacje są przyczyną, że nie ma pieniądza na rynku. Korporacje, obce korporacje. I te korporacje, widocznie pani prezes ZUS patrzy, ile pieniędzy w Polsce dla Polaków zostaje do podziału, widzi, jak ta krzywa spada, ten udział procentowy polskich firm w polskim rynku.
Tak. Mhm. No,
Zresztą tyle zabiegamy o polskie firmy, one nas w ogóle nie wspierają. Te pieniądze, które państwo przesyłacie na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich, są od zwykłych osób. No obciach, te polskie firmy naprawdę są do zaorania. A więc w roku 2045 według tej analizy przeciętna emerytura będzie już w wielkości 32% średniej pensji. W 45. Ktoś powie, a to jeszcze mnie tam nie dotyczy, ale już widać, że starsi ludzie, bo to z roku na rok, co roku dostaniecie państwo, jeżeli jesteście emerytami, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej.
tak, ten trend spadku. Tak. Mhm.
Nieco tylko, ale coraz mniej. Zaślepią was jakimś bonem.
Coraz mniej w stosunku do zarobków.
Tak, zaślepią was jakimś bonem, bo pewnie pójdziecie wydać w Biedronce, dostanie Geronimo Martens te pieniądze. To jest wszystko obliczone. A w 65 będzie już 24% średniej pensji, a w tym krańcowym roku 80 23% przeciętnego wynagrodzenia będzie polski emeryt. Czyli ci wszyscy, którzy wypracowują dochód w Polsce, budują infrastrukturę, w nagrodę za poświęcenie dla kraju dostaną czapkę śliwek.
Mhm.
Tak jest. 1/4 wynagrodzenia.
A tu mamy awanturę o historię, kolejną awanturę o historię. Ludzie, przecież to jest nasze życie, to jest nasze realne życie, namacalne. A tam jakieś banialuki. 80 lat od wybuchu II wojny światowej minęło. To jest oczywiste, że na przykład kardynał Wyszyński, tutaj nasz kardynał Wyszyński, Włocławek Seminarium, w 1935 roku wychwalał w prasie katolickiej zasługi Hitlera, no, jego styl bycia, jego temperament i te inne dziwne rzeczy, które potem...
Mhm.
Dramat. No, to
Tak, tak, tylko po co do tego wracać?
nie, można wspomnieć, ale nie tłuc jak cepem, jak Amerykanie Ukraińcom, wie pan, do głów wbijali.
Właśnie jak pan powiedział, po 80. Oczywiście. Mhm.
No to po to jest, żeby nas wyprowadzić z równowagi.
Nie tylko nas, ale i sąsiadów.
No tak, tam przecież my nie wiemy, jak jest w innych krajach, trzeba by się też tam zapoznać z propagandą tą zmasowaną
Mhm.
i być może, że jest podobnie. Rozhuśtać statek, tak to się nazywa?
Tak, tak jest.
Może wody nabierze.
Akurat stwierdzenie.
Ale my się nie damy, czuwamy i dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
Dziękuję również.